Gdzie? Halo? Aha, ja. A kto to tutaj jest? A jaki czarny, jaki czarny. A pofuś, jaki wielki już kocuch. A tu jak leżę. Anubis. Wiesz, jak będziesz miał w domu na imię? <laughs> W domu będziesz miał podobno na imię Hades. To ci przekazuję ci. Wiesz? No tak. A kto to jeszcze przyszedł? A kto to jeszcze przyszedł? Szczudlasty taki wielki, wielki, wielki kocur. Halo? Nie, nie, ja będę tu macał tak wszystko muszę pomacać. Idę do... A, mam was w nosie i wasze filmy. Ja mam tutaj, o, ja mam tutaj, tu. <laughs> No tak. Powiedz. Powiedz, no tak. Co to się dzieje? Aha, ja chowaj ogon. Chowaj ogon, chowaj ogon. Szybciutko chowaj ogon. Popatrz się, popatrz, jak ją biją. Popatrz, jak ją biją. A niegrzeczny jesteś. A pofek. Pamiętaj, jak siedzi taki pozamyślony, taki ojej, ojeje, tak? No takie moje dzieciaki, moje dzieciaki. Tak, wy siedzicie z mamuchą, z Frydziunią, tak? A pozostała trójka siedzi z mamą Ginuchą. Tak?